Nauczanie domowe, dwudziestego szóstego czerwca. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział ósmy, wersety od pierwszego do czwartego. Gdy Jezus zszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy. A oto podszedł trędowaty i upadł przed nim, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Jezus powiedział do niego: Uważaj, nie mów o tym nikomu, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Spróbujmy spojrzeć na detale tej sceny. Pierwsza rzucająca się w oczy postawa, którą widzimy u tego trędowatego człowieka, to jasne stwierdzenie, że przychodzi do Jezusa jako kogoś, kto ma władzę. Władzę duchową, władzę fizyczną, władzę nad całym człowiekiem. Dlatego gest i słowo. Upadł przed Jezusem i wypowiedział słowo Panie. Poddaje Jezusowi całego siebie, zwłaszcza te rejony, które zostały zaatakowane przez chorobę. Dlatego tak się właśnie zwraca. Tobie zostawiam decyzję, bo masz taką władzę i wiem o tym, więc z ufnością się do Ciebie zwracam. Panie, jeśli chcesz. Zwrócenie uwagi też na wolę jest niesamowitym podkreśleniem, że ten człowiek nie domagał się, nie żądał, ale po prostu oddał wszystko w ręce Jezusa. I ta prośba dotyczyła wprost rzeczywistości ciała. Skąd ta y, ważna uwaga? Mianowicie stąd, że czasami zdarzają się takie nurty w myśleniu naszym, że Boga interesuje tylko dusza, że ciało go w ogóle nie interesuje, że to nie jest ważny element życia.
I w tym momencie ten człowiek, gdyby prosił o coś złego, gdyby prosił o coś nieistotnego, no to Jezus by mu na to zwrócił uwagę. Znamy tę sytuację przecież, kiedy ktoś prosił: Panie, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną majątkiem. Jezus nie zajął się tą sprawą, bo nie była ważna, nie była istotna. Trzeba było jakoś ją inaczej rozwiązać. Jezus zostawił tamtą sprawę, a tę nie. Tutaj Jezus zainterweniował. I to cudowne słowo, które się pojawiło. Chcę. Bóg chce uzdrawiać. Jezus mówi: chcę, bądź uzdrowiony. I dzieje się to. Jest widoczny skutek tego spotkania ludzkiej otwartości i Bożej woli uzdrowienia. Choroba ustępuje. I to, co następuje później, jest jeszcze raz potwierdzeniem woli Jezusa, która jest realizowana w życiu. Idź, pokaż się. Idź, żeby zostało stwierdzone to, że naprawdę jesteś uzdrowiony. Potwierdź to. Złóż ofiarę, czyli złóż dziękczynienie. Bo na tym polegało pójście do świątyni, złożenie tej ofiary. Ta ofiara jest z jakiegoś powodu. Ma być złożone świadectwo. Świadectwo o mocy Boga i o misji Jezusa jako Mesjasza. W momencie, kiedy przyjmujemy Jezusa jako Mesjasza, rozumiemy, że przyjmujemy lekarza duszy i ciała. I tak Jezus przychodzi jako Mesjasz. Gdybyśmy teraz przełożyli tę scenę na rozumienie nasze dzisiaj, teraz, to po pierwsze, my jako ludzie nie powinniśmy, nawet nie możemy, mieć do Boga roszczeń. Musisz mnie uzdrowić. Żądań. Masz to zrobić. Ale my mamy uznać władzę i prosić. Naszą postawą jest otwartość, świadomość władzy, którą ma Bóg, ale też prośba, z którą zwracamy się do Jezusa. I ten fragment nas tego uczy.
I gdy widzimy znowu postawę Jezusa, okazuje się, że po pierwsze, nie ma tam uzdrowienia warunkowego, czyli jeżeli coś zrobisz, no to cię uzdrowię. Nie ma tam uzdrowienia wyłącznego, czyli tylko ciebie, innych nie będę uzdrawiał. I nie ma też w końcu uzdrowienia odroczonego, czyli wiesz co, tak lepiej, żebyś jeszcze troszkę pocierpiał, to będzie dla ciebie pożyteczniejsze. Nie ma żadnego z tych elementów. Jezus po, po prostu mówi chcę i robi to. Druga ważna sprawa to same uzdrowienia stają się znakiem firmowym Jezusa jako Mesjasza. I o tym mówi na przykład odsyłając wiadomość do Jana Chrzciciela. Po tym poznacie, że jest Mesjaszem. To powiedzcie Janowi. Trzecia sprawa. Jezus do takiej samej posługi wysyła uczniów. Gdyby to była tylko Jego sprawa, gdyby dotyczyła tylko Jego obecności na ziemi, nie robiłby tak. Nie posyłałby uczniów po to, żeby uzdrawiali. I w końcu, ostatnia, którą chcę podkreślić, to to, że Kościół przyjął właśnie tę wolę i zapieczętował ją w sakramencie namaszczenia chorych. To jest sakramentalny znak woli Boga. Przychodzić z pomocą człowiekowi choremu. Widzimy więc, że z tego fragmentu wynika wola uzdrawiania, którą Jezus wyraził. Oczywiście ona wplątana w różnego rodzaju ludzkie czynniki, ludzkie decyzje, ludzkie wybory, ludzkie sytuacje, powoduje, że może być zakłócona, może czasami nie dojść do skutku. Nie wiemy do końca, dlaczego tak się dzieje, że nie są uzdrawiani ludzie. Nie wiemy, dlaczego nie wszyscy są uzdrawiani, ale wiemy, że Bóg tego chce, że jest to wola uzdrawiania. Oby nasza postawa była taka, by mogła dochodzić do skutku. Oby nasza postawa była taka jak tego człowieka, który przyszedł, uznał władzę, uniżył się, z pokorą poprosił i był otwarty na to, czego Bóg chce. I wydarzenie to stało się też w ten sposób dobrą nowiną, zarówno dla niego, jak i dla nas, którzy za każdym razem możemy z tą samą postawą zwracać się do Jezusa z tym samym stwierdzeniem i z tą samą otwartością. Jeśli chcesz, możesz. I Jezus odpowiada, chcę.